Siemanko moi drodzy, witam Was na kanale Spidi Freestyle. Dzisiaj mamy dla Was coś innego. Dzisiaj mamy dla Was motocykl. Oczywiście zapowiadałem, że motocykle pojawią się ten, na tym kanale. Motocykle są no, bardzo istotnym elementem mojego życia, mojej pasji motoryzacyjnej. One towarzyszą mi naprawdę od takiego małego kajtka. Jeżdżę od dziecka, to się raczej pewnie już nie zmieni. Chcieliście zobaczyć Panigale V cztery, którym od dwóch sezonów jeżdżę. To jest szczególne Panigale V cztery, jest to wersja speciale. Opowiem Wam dzisiaj w tym odcinku, na czym polega jego wyjątkowość, co jest w nim takiego specjalnego i szczególnego, że ma taką nazwę. E, oczywiście pokażemy Wam różne smaczki, detale, powiemy o kilku ciekawostkach związanych z tym motocyklem, no a później oczywiście nagramy troszkę, e, jak to jeździ, jak to chodzi, jak to pracuje, no i co to potrafi. Oczywiście w granicach rozsądku, na ile pozwala nam internet, żebyśmy zaraz nie skończyli za kratami. Więc zostańcie, naprawdę warto. To jest Ducati Panigale V cztery wersja speciale. Wersja o tyle specjalna, że jest limitowana. Na świecie jest dokładnie tysiąc pięćset egzemplarzy tego motocykla. Więcej nie będzie, powstało tylko tyle. Ta sztuka ma numer tysiąc siedemdziesiąt pięć. O ile mi wiadomo, a pytałem parokrotnie u dystrybutora, u importera w Polsce tych motocykli, podobno oficjalną drogą trafiło do Polski sześć sztuk, więc jak sami widzicie, nie ma ich wiele. Motocykl różni się od standardowych wersji masą, masą szczegółów. Oczywiście na pierwszy rzut oka widzicie unikalne, nietypowe malowanie. W motocyklu jest masa karbonu i to karbon dostajemy tak naprawdę na dzień dobry w tym, w tym modelu. Ja dołożyłem tak naprawdę tylko osłony ramy i osłonę stacyjki. Reszta to jest wyposażenie standardowe w wersji speciale. Dostajemy dodatkowo kute aluminiowe klamki firmy Rizoma. Jak widzicie, klamki niełamiące się, osłona hamulca. Dodatkowo wyścigowy wlew paliwa, również Rizoma. Mamy wyścigowe sety w pełni regulowane, kute, również to takie motocyklowe porno. Wisienką na torcie jest tytanowy układ wydechowy Akrapowicza. To jest kompletny układ. Ciekawostką jest, że waży aż siedem kilogramów mniej niż fabryczny, więc to jest bardzo duża różnica. Dodatkowo oczywiście brzmi fenomenalnie, bo naprawdę różnica jest tutaj kolosalna. Wygląda również całkiem zacnie. Wydech sam w sobie jest dość ciekawy, bo nie możecie go po prostu kupić. Nie możecie zadzwonić do Akrapowicza czy do dealera Akrapowicza i go po prostu zamówić. Ten wydech dystrybuuje wyłącznie Ducati czy, czy, czy dealerzy Ducati.
Tam możecie go kupić, a jego cena w detalu jest astronomiczna. Kosztuje dwadzieścia siedem tysięcy złotych, więc to jest po prostu czyste szaleństwo. Fotel jest pokryty alkantarą, oczywiście ma to zapobiegać ślizganiu się. Powiem tak, działa to średnio, ale, ale wygląda naprawdę ekstra. Standardowo do Speciale dostajemy elektroniczny device, który możemy wpiąć sobie pod siedzeniem. Działa to jak taka uproszczona telemetria. Nazywa się to D D A, czyli Ducati Data Analyzer. Panigale V cztery to tak naprawdę technologiczny pokaz siły, pokaz umiejętności, pokaz możliwości ze strony Włochów. Naprawdę ten motocykl ocieka po prostu, zaje***ą, co tu dużo mówić, ocieka klimatem, jest naprawdę fenomenalny. Jak przyjrzycie mu się dokładniej, to zauważycie, że nawet z prostych rzeczy Włosi potrafili zrobić tutaj e, sztukę, po prostu, tak to trzeba nazwać. Nawet głupie mocowanie zacisku nie jest po prostu funkcjonalnym elementem, który działa, robi robotę, ale wygląda świetnie. I jak zaczniecie studiować detal po detalu ten motocykl, on jest po prostu absolutnie fenomenalny, dopieszczony, no jest nie z tej ziemi. Prawda jest taka, że ten motocykl to jest motocykl na drogę, to jest taka bulwarówka, którą ja sobie jeżdżę dla czystej przyjemności, na torze bywam nim okazjonalnie. Nie jest to motocykl, który jest dedykowany w moim przypadku na tor, więc te aspekty właśnie, o których wspomniałem, są, są absolutnie dla mnie kluczowe, bo prawda jest taka, że ten motocykl ma cieszyć, ma dawać frajdę, ma powodować, że kiedy siadamy w kawiarni, to siadamy tak, żeby go widzieć. Kiedy odchodzimy z parkingu, musisz się za swoim motocyklem oglądać. Jeśli się za nim nie oglądasz, to znaczy, że wybrałeś zły motocykl. I dlatego uważam, że to był strzał w dziesiątkę. Dla mnie absolutnie jest to dzieło sztuki na kołach. Zresztą może część z Was widziała na zdjęciach na moim Instagramie, ten motocykl stał u mnie w domu przez całą zimę, właśnie po to, żebym codziennie rano mógł, pijąc kawę, podziwiać, jak fajny jest to sprzęt. Panigale V cztery to jest tak naprawdę motocykl z rodowodem prosto z MotoGP. To jest pierwsze V cztery Ducati drogowe, tak nazwijmy to, które trafiło do masowej produkcji. Było oczywiście Desmosedici, które było ultralimitowanym motocyklem wypuszczonym właśnie na cześć zwycięstwa wywalczonego tytułu przez Ducati w Mistrzostwach Świata w MotoGP. No ale to była ultra krótka seria dla wybranych, którzy, którzy mieli ultra gruby portfel. Motocykl absolutnie dokoksowany, jeśli chodzi o, o technologię, o możliwości, o potencjał. W skrócie, Speciale, z racji tego, że ma cały ten race kit, o którym wspomniałem, czyli wydech, te kute części i tak dalej, jest lżejsze od standardowego o siedem kilogramów. Co to daje? sto sześćdziesiąt siedem kilogramów na sucho i dwieście dwadzieścia siedem koni mocy, więc to jest naprawdę absolutna potęga. Mamy motocykl, który ma znacznie więcej mocy niż waży sam. Gotowy do jazdy waży sto osiemdziesiąt osiem kilogramów. Panigale V cztery występuje w, trze-, w kilku edycjach, nawet nie w trzech. No, mamy bazową wersję podstawową, mamy wersję S, obie są bardzo popularne. Od czasu do czasu pojawia się jakaś wersja limitowana. No i mamy oczywiście R-kę. R-ka, która jak widzę na wszystkich grupach i forach motocyklowych zawsze jest gloryfikowana jako to najlepsza.
Trochę tak, trochę nie. Prawda jest taka, że R K to jest baza pod tor. To jest motocykl, który został zbudowany jako maszyna, która ma homologację, tylko po to, żeby można było ją przebudować i przygotować e, jako baza do superbike'a. E, Tam mamy kilka smaczków, które na drodze są kompletnie niepotrzebne, jak właśnie regulowana geometria, czyli możemy zmienić kąt główki ramy, możemy zmienić mocowanie e, punktu, w którym mocujemy wahacz, więc jest tam kilka, kilka rzeczy, które są absolutnie na drodze zbędne, a na torze dodają sporo atutów. Możemy nawet zmienić sztywność ramy w tamtym motocyklu, więc mówię, no jest ciekawie. Ale w drugą stronę, tu mamy silnik o pojemności tysiąc sto centymetrów sześciennych, tam mamy równo tysiąc. R K ma kilka koni więcej, bo ma zdaje się dwieście trzydzieści cztery konie zamiast dwieście dwadzieścia siedem jak tutaj, ale ten motocykl ma znowu lepszy przebieg e, krzywej momentu obrotowego, ma więcej momentu obrotowego, co oczywiście na drodze przekłada się na elastyczność, na to jak ten motocykl jeździ w niskim i średnim zakresie obrotów, czyli de facto w tym najbardziej użytecznym, więc e, są to różnice naprawdę istotne. Wiele osób właśnie pytało mnie, dlaczego wybrałem Speciale, a nie, a nie R-kę. No właśnie dlatego. Według mnie S K, nawet bazowa wersja, jest zdecydowanie lepsza niż, niż R K, przynajmniej jeśli chodzi o drogę. Może nie w kategorii lansu, ale na pewno, na pewno w kategorii rzeczywiście performance'u. Minusem Speciale, tak samo jak minusem R-ki, jest jej cena, bo cena w chwili, kiedy ta, ten motocykl był w salonach, była prawie dwukrotnie wyższa niż cena wersji bazowej. Wszędzie w tym motocyklu jest aluminium, tytan, karbon i magnez, czyli najlżejsze, najwytrzymalsze materiały. Silnik to jest konstrukcja, która naprawdę rodowód ma stricte, stricte w MotoGP. Zadbano nawet o takie szczegóły jak to, że wał kręci się w przeciwną stronę do kierunku jazdy. Ma to wyeliminować czy, czy poprawić efekt żyroskopowy, co przekłada się na zwrotność, na zwinność motocykla w zakrętach. Redukuje też tendencję do podnoszenia koła przy przyspieszaniu czy do unoszenia tylnego koła podczas hamowania. Cylindry odpalane są w sekwencji Twin Pulse. Polega to na tym, że odpala po dwa cylindry naraz, dlatego ona brzmi trochę jak, jak V dwa, nie jak typowe V cztery, przynajmniej dopóki nie wkręci się na obroty. A wkręca się dość wysoko, bo mimo że to jest tysiąc sto, mimo że to jest cztery cylindry w V C, czerwony zakres na obrotomierzu zaczyna się dopiero od czternastu i pół tysiąca obrotów, więc naprawdę kręci, kręci się mega wysoko. Rama jest, jak widzicie, bardzo mała, filigranowa, waży zaledwie cztery kilogramy, a to dzięki temu, że silnik jest elementem nośnym w tej konstrukcji. Kolejną sprawą, która naprawdę jest warta podkreślenia, są hamulce. Hamulce są w tym motocyklu przepotężne. Mamy topowe zaciski Brembo Stylema, które spotkacie naprawdę tylko w topowych, topowych, absolutnie najlepszych motocyklach wyścigowych. Do tego mamy tarcze, które mają średnicę aż trzysta trzydzieści milimetrów. To jest więcej niż w większości motocykli, motocykli sportowych, które spotykacie. Zawieszenie w tym motocyklu oparte jest na topowych amortyzatorach od Öhlinsa. Oba amortyzatory mają w pełni elektroniczną regulację.
Co nam to daje? Po pierwsze, zawieszenie może działać w trybie aktywnym, czyli może dostosowywać się w czasie rzeczywistym, dosłownie w, na przestrzeni milisekund, do tego, co się dzieje z motocyklem. Mamy tutaj kilka systemów wspomagających, które pozwalają nam regulować przeróżne parametry motocykla. Mamy tryby jazdy, jeśli chodzi o mapę silnika, mamy system regulacji siły hamowania silnikiem, mamy kontrolę trakcji, mamy kontrolę startu, czyli launch control, mamy quick shifter, który pozwala nam zmieniać biegi w górę i w dół bez dotykania sprzęgła. Mamy kontrolę slajdu, czyli feature, który pozwala nam regulować, jak mocno możemy się ślizgać w zakręcie, dalej mając włączoną kontrolę trakcji. Kontrolę trakcji oczywiście możemy regulować chyba od jeden do dziewięciu, czyli, czyli naprawdę precyzyjnie dostosować, jak późno albo jak wcześnie ma się wtrącać. Mamy kontrolę wheelie. O systemie anty-wheelie w ogóle warto wspomnieć w kilku zdaniach, dlatego że wiele osób błędnie interpretuje jego działanie. To nie jest system, który pozwala Wam jeździć na jednym kole w sposób bezpieczny. To nie jest system, który pozwala Wam ustalić, na jaki poziom ma się podnosić przednie koło. To jest totalna bzdura. Ktoś, kto tak mówi, to znaczy, że nie używał tego systemu i nie jeździł. To jest system wyścigowy, który ma pozwolić Wam maksymalnie szybko napędzać się na wyjściach z zakrętów, maksymalnie szybko odwijać, no i zwyczajnie się rozpędzać, tak? Bez unoszenia przedniego koła. Można oczywiście regulować sposób, w jaki on się wtrąca, ale prawda jest taka, że nawet na minimalnym ustawieniu, nawet na jedynce, nie można po prostu walnąć z klamy i jechać na jednym kole, bo to najczęściej nie wychodzi. Żeby jeździć tym motocyklem na kole, trzeba mieć wyłączoną zarówno kontrolę trakcji, jak i system anty-wheelie i jeszcze najlepiej wyłączyć kontrolę slajdu, bo też od czasu do czasu koło gdzieś tam się ślizga przy, przy, przy podnoszeniu przedniego koła. Więc nie wierzcie tym, którzy mówią, że ten system zrobi coś za Was, to jest totalna bzdura. Albo potrafisz jeździć na jednym kole, albo ten motocykl po prostu zwyczajnie Cię załatwi. Potężne hamulce, o których już mówiłem, mają oczywiście A B S i jest to świetny system, najlepszy, jaki jest obecnie dostępny na rynku. To jest Bosch Cornering A B S, czyli A B S, który pozwala dohamowywać skutecznie, bez poślizgu, nawet w zakręcie. Ten pakiet elektroniki jest absolutnie genialny. To jest najlepsze rozwiązanie, jakie nas spotkało, jeśli chodzi o sportowe motocykle. Dzisiaj mając taką astronomiczną ilość koni, taką przepotężną moc i tak niską wagę, po prostu nad tym się nie da zwyczajnie zapanować. Ja od czasu do czasu gdzieś tam właśnie, jak wspomniałem, do jazdy na jednym kole wyłączam część systemów i naprawdę ten motocykl robi się totalnie nieprzewidywalny, robi się dziki, nieokiełznany i totalnie zwariowany. Więc gdyby nie te systemy, nie, nie za bardzo wyobrażam sobie, jak można by było tym jeździć szybko i skutecznie na torze, nie mówiąc już o jeździe na ulicy. Paradoksalnie, dzięki tym systemom, jeżeli masz trochę oleju w głowie i nie robisz absurdalnie głupich rzeczy, a systemy są włączone, nim się jeździ łatwiej niż R jeden sprzed dziesięciu lat, bo ten motocykl wybacza nieco więcej, tak? Oczywiście napędza się znacznie szybciej, ale dalej te systemy ratują skórę w wielu kryzysowych sytuacjach. Bardzo często ludzie pytają, jak to jest jeździć motocyklem z takim stosunkiem mocy do masy, czy to nie jest za dużo, czy to nie jest e, zwyczajnie szaleństwo. Tak, to jest szaleństwo, to jest totalnie poroniony pomysł, żeby robić tak szybkie motocykle. Wręcz powiedziałbym, że Czasami zastanawiam się, czy nie powinni dawać jakichś specjalnych papierów na posiadanie takiego motocykla. I naprawdę nie żartuję, bo łatwo sobie zrobić nim krzywdę, ale z drugiej strony ta jazda jest absolutnie fenomenalna. No, słuchajcie, ja próbowałem na dragi mierzyć sobie na przykład czasy sto dwieście w tym motocyklu i najlepsze, co udało mi się zrobić, to jest równe cztery sekundy. cztery zero pięć. To jest fenomenalny czas. To jest tak szybko jak, jak samochody, które mają po tysiąc dwieście do tysiąc pięćset koni. Więc to jest przepotężny, przepotężny motocykl, który rozpędza się jak pocisk. Jazda Panigale V cztery na drodze przypomina zapasy M M A w klatce z niedźwiedziem. To jest naprawdę totalnie poroniony pomysł, ale przez to jest świetne. Dostarcza mnóstwo emocji, mnóstwo mocnych, bardzo mocnych wrażeń. Tak, ten motocykl jest totalnie popieprzony, ale właśnie za to go kocham, za to, że jest taki piękny i taki szybki. Jest po prostu totalnie wystrzelony w kosmos. Dobra, jak zwykle się rozgadałem, jak zwykle Was zanudzam różnymi szczegółami technicznymi, no ale bardzo Was przepraszam, ten motocykl wywołuje we mnie masę emocji i uważam, że naprawdę warto o nim opowiedzieć trochę szerzej. Ale starczy tego gadania, ja wskakuję w kombinezon, ubieram się i za chwilę posłuchacie, jak to chodzi, jak to brzmi, zobaczycie, jak to jeździ, jak to się rozpędza. Zrobimy parę przelotów, także zostańcie z nami, lecimy.
No dobra, starczy tych wygłupów. Tylna opona ma dość, ja mam dość. Ręce mi się trzęsą, ale właśnie tak jest po zejściu z Panigale. Ręce drżą, jest adrenalina. W nocy trudno zasnąć, ale potem chcesz więcej, więcej i więcej. To działa naprawdę jak narkotyk. Ten motocykl jest totalnie, totalnie porąbany i za to właśnie go tak bardzo kocham. Szczerze polecam, jeżeli macie gdzieś możliwość usiąść albo spróbować tego sprzętu, to naprawdę e, warto. Dajcie znać, jak Wam w ogóle podobał się ten materiał. Dajcie znać, czy chcecie widzieć w moich filmach więcej motocykli. Będziemy szykować jakieś fajne materiały z nimi. Jeśli Wam się podobało, tradycyjnie wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. No i oczywiście wbijcie suba, żeby być na bieżąco. A my już pracujemy nad kolejnymi materiałami, które będą fajne, ekscytujące i będziemy pokazywali Wam dalej motoryzację z jajem. Do następnego, piona!